Cześć! Wahoo to firma, która z jednej strony zrewolucjonizowała branżę komputerów rowerowych i zmusiła do spocenia Garmina, a obecnie jak wiele innych, które próbują złapać wiele srok za ogon, mają delikatne problemy z płynnością finansową. Ale czy to oznacza, że ich produkty straciły magię? Sprawdźmy to. Zanim jednak przejdziemy do meritum sprawy, zapraszam do lajków i subskrypcji mojego kanału. Wbrew pozorom to serio pomaga w mobilizacji samego siebie do dalszej pracy nad tym kanałem. Jedziemy z tematem. Wahoo w swojej ofercie ma obecnie trzy liczniki. Wahoo Roam pierwszej generacji, Wahoo Bolt drugiej generacji oraz Roam drugiej generacji. Jak możecie się domyślać, Roam drugiej generacji to najdroższy licznik, a co za tym idzie, Wahoo powinno wpakować do swojego urządzonka wszystko, co ma najlepsze. I to zrobiło. Ale czy to najlepsze jest warte swojej ceny? Sprawdźmy to. Dane techniczne. Roam jest największym licznikiem, jaki ma w ofercie Wahoo. dziewięć centymetrów długości i sześć centymetrów szerokości, do tego waga sto gram.
Szesnaście cali i niewiele więcej w obwodzie.
Wyświetlacz ma niesamowite jak na dwudziesty pierwszy wiek sześćdziesiąt cztery kolory i przekątną dwa przecinek siedem cala, co daje nam zawrotne sto siedemdziesiąt dwa piksele na cal, czyli tyle co technologiczne rejony iPhone'a trzy G S. Trzy guziki z przodu, dwa z jednej strony i jeden z drugiej strony. I można by się śmiać, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ktoś proponuje za prawie tysiąc osiemset złotych ekran bez dotyku, ale komputer rowerowy to nie telefon i jego przeznaczenie jest troszkę inne, a Wahoo zdaje się dobrze rozumieć tą potrzebę. Po pierwsze, ekran. Ekran jest zrobiony w technologii przypominającej e-ink, a wykończenie jest lekko matowe. Wszystko jest zawsze elegancko widoczne, nawet podczas największego nasłonecznienia. sześćdziesiąt cztery kolory też tak naprawdę wystarczą do przeglądania mapy. Widać rzeki, drogi główne, drogi poboczne, nachylenia wzniesień i tak dalej, i tak dalej. Zastosowanie lepszej technologii, czy to większej ilości kolorów, czy to wyższej rozdzielczości mogłoby spowodować zwiększeniem zapotrzebowania na energię, a to skróciłoby czas pracy na baterii, który jest bardzo istotny w tego typu sprzętach. Dwa. Potężne ramki wokół wyświetlacza też są w miarę zrozumiałe. W końcu nieraz urządzonko pewnie nam upadnie. I to nie na dywan, a na betony, asfalty i tak dalej. Sprzęt musi być wzmocniony i do tego jeszcze wodoszczelny, bo i deszcz każdemu z nas się na pewno zdarzy podczas jazdy na rowerze. No dobra, ale dlaczego nie uświadczysz dotykowego ekranu? Firmy takie jak Hammerhead czy Garmin nie widzą w tym problemu, aby dać użytkownikowi dotyk. Dlaczego Wahoo, projektując Roama, tego nie ogarnął?
Mam swoją teorię i wynika ona moim zdaniem troszkę z lenistwa, albo jak kto woli z optymalizacji kosztowej. Skoro masz problemy z płynnością finansową, to w pierwszej kolejności powinieneś trzymać koszty pod kontrolą. Dotykowy ekran zmienia zasady gry w urządzonku, a raczej powinien je zmienić. I tu mam na myśli całe U I. Całe menu musi być dostosowane do paluchów, ikony muszą być odpowiednio duże i tak dalej, i tak dalej. Innym słowem, Wahoo musiałoby stworzyć zupełnie nowy interfejs, a zupełnie nowy interfejs to są dodatkowe nakłady finansowe, których w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Wahoo niestety nie miało. Lepiej reużyć to, co już mamy. Druga sprawa, że nie do końca kupuję toporność tego urządzenia. Rozumiem, że ważna jest odporność, ale te ramki są naprawdę ogromne. Zarówno Hammerhead, jak i Garmin moim zdaniem mają to ciut lepiej ograne. Bateria. Większy licznik to i większa bateria. Według Wahoo element Roam drugiej generacji powinien wytrzymać około dwóch godzin dłużej niż Bolt, czyli powiedzmy siedemnaście godzin. W praktyce raczej bym powiedział, że jest to bliżej dziesięciu, może jedenastu, ale na swoje usprawiedliwienie mogę dodać, że mam bardzo dużą masę sprzętów podłączoną do tego licznika. Radar Garmina, napęd od Srama, czyli przerzutki, kadencję, miernik mocy, a do tego czujnik pulsu. I to wszystko jest podłączone bezprzewodowo i ma wpływ na długość trzymania baterii. Podsumowując, faktycznie pomiędzy Boltem drugiej generacji a Roamem jest około dwóch godzin różnicy, ale tych siedemnastu z instrukcji nigdy nie dotrwał mój licznik. I choć wynik wydaje się nawet spory, to jednak muszę wspomnieć o tym, że Garmin robi to lepiej. Seria Solar po prostu miażdży produkty od Wahoo i potrafi trzymać na baterii nawet czterdzieści pięć godzin. Zacnie, choć za zdecydowanie większe pieniądze. Ale z drugiej strony, mając do wyboru na jakieś ultramaratony Roama i Garmina serię Solar, to możliwość niewzięcia powerbanka ze sobą czy innej ładowarki daje sporo przewagę wagową dla niektórych wartą dopłaty. Łączność. Nie sposób mówić o Roamie drugiej generacji, pomijając temat łączności, szczególnie że tutaj jest dość spora różnica pomiędzy Boltem drugiej generacji, Roamem pierwszej generacji czy nawet Hammerheadem. Mowa o wielozakresowości, a dokładniej dwuzakresowość, czyli taki moduł G P S, który posiada naprawdę niewielka ilość urządzeń dostępnych na rynku. W teorii powinno to oznaczać, że Roam powinien zdecydowanie szybciej łapać fixa, czyli naszą lokalizację, być bardziej odporny na chwilowe utraty łączności oraz być bardziej dokładnym w obliczaniu naszego miejsca na mapie. I tak faktycznie jest. Zrobiłem test pomiędzy Boltem drugiej generacji i Roamem drugiej generacji, no i ten drugi okazał się być zdecydowanie szybszy, ale Mam dziwne wrażenie, że na szosie realnie tej różnicy nie odczujesz. Bo czy szybsze o sześćdziesiąt sekund złapanie fixa jest aż tak ważne dla nas? Roam drugiej generacji nie zgubił mi ani razu zasięgu, ale nie przypominam sobie, żeby Boltowi też się to zdarzyło. Śmiem twierdzić, że na szosie nie odczujesz różnicy, choć na M T B czy gravelach przy mocno zalesionych i pochmurnych odcinkach może być zupełnie inaczej. Dodatkowo do Roama drugiej generacji, tak samo jak i do Bolta pierwszej, drugiej, do Roama pierwszej i wielu innych komputerów konkurencji, możesz podpiąć poprzez Bluetooth napęd elektroniczny Shimano D I dwa oraz SRAM eTap. Po co? Ano po to, aby mieć graficznie przedstawioną aktualną kombinację biegów i informację o baterii. W sumie do Roama możesz podpiąć wszystko poprzez Bluetooth czy A N T plus. Wszelkiego rodzaju czujniki pulsu, nawet inne prędkościomierze, czujniki kadencji, mierniki mocy, radary nadjeżdżających aut od Garmina, czujniki temperatury ciała i wiele, wiele innych. Każdy z wymienionych dodatków pozwoli Ci na wyświetlanie odpowiednich danych na stronie licznika, dzięki czemu możesz w łatwy sposób kontrolować moc, kadencję czy nadjeżdżający pojazd. Po zakończeniu treningu możesz wyeksportować te dane na przykład do Stravy czy Training Peaks w celu dalszej analizy. Z jednej strony jest to bardzo dużo dodatków, z drugiej chyba można to sobie powiedzieć jasno, że to jest nic ponad to, co oferuje również konkurencja lub mniejszy Bolt. No może poza Hammerheadem, który zaraz po zakupie przez Srama wyłączył możliwość integracji z D I dwa. Jeśli chcemy wykorzystać w pełni możliwości Roama, to musi być on sparowany z naszym telefonem oraz siecią Wi-Fi. Poprzez sieć Wi-Fi pobierane są mapy, segmenty Stravy i zapamiętane trasy. Przez telefon możemy zsynchronizować tylko to ostatnie. I szczerze tego nie rozumiem, że Roam musi mieć dostęp i do jednego, i do drugiego. Przecież poprzez połączenie z telefonem spokojnie by można zsynchronizować wszystko. Dlaczego nie dać użytkownikowi wyboru? Nie wiem. Roam drugiej generacji, tak jak Bolt dwa, ma złącze U S B C. Co to dla Ciebie oznacza? Chciałbym powiedzieć, że to zabieranie ze sobą mniejszej ilości kabli, bo U S B C i tak już dominuje rynek, ale niestety nie do końca to jest prawda. Wahoo Roam, ale też i Bolt głupieją, jak podłączasz je do ładowania kablem do Maców lub innymi wyjściami z końcówką U S B C, U S B C. Nie pytajcie się mnie, dlaczego tak jest, ale nawet Wahoo mówi o tym na swojej stronie, że po podłączeniu się poprzez kable U S B C, U S B C przeznaczone na Maca mogą się dziać dziwne rzeczy. A co to znaczy dziwne? U mnie był to brak możliwości sparowania z napędem czy radarem, do którego zaraz dojdziemy, a w konsekwencji factory reset. No i zdarzyło się, że po naładowaniu kablem Roam czy Bolt nie chciał się wcale uruchomić. Nie do końca rozumiem, dlaczego tak było. Nie do końca rozumiem, dlaczego tak jest i dlaczego z jednego kabla mogę naładować lapka od Lenovo, MacBooka i masę innych rzeczy, ale sprzętu od Wahoo już nie. Mapy i nawigacja.
Wahoo Roam drugiej generacji posiada trzydzieści dwa gigabajty pamięci przeznaczonej na mapy i tylko na mapy. W praktyce oznacza to, że w małym urządzeniu masz dostęp do całego świata. Mapy dzięki kolorowemu wyświetlaczowi są bardzo czytelne. Łatwo odróżnimy wąskie drogi od większych, rzeki, drogi gruntowe i tak dalej. Jak się możecie domyślić, brak dotykowego ekranu powoduje, że szukanie miejsc lub przeglądanie nie jest najwygodniejsze. Powiedziałbym nawet, że Roam do tego się w ogóle nie nadaje. Ale Wahoo wychodzi z założenia, że podczas jazdy nie potrzebujesz takich urozmaiceń, a podczas postoju możesz przeglądać wygodniej wszystko na telefonie. Trochę więcej na ten temat powiem w części User Experience. Nawigacja posiada masę możliwości, ale aby w pełni z nich korzystać, potrzebujemy mieć telefon oraz konto na Stravie lub Komoocie, albo tu i tu. Najpopularniejszą formą nawigowania podczas jazdy na rowerze jest nawigacja po śladzie i tutaj mamy masę możliwości, jak to możemy zrobić. Możemy automatycznie synchronizować trasy ze Stravą, Komootem lub możemy wgrywać pliki do apki i ładować je stamtąd do licznika. Dla każdego coś dobrego. Jeśli start naszej trasy nie jest w miejscu, w którym się obecnie znajdujemy, licznik zaproponuje nam prowadzenie do startu. Jeśli zjedziemy z trasy, bo na przykład przegapimy zakręt, Roam przeliczy trasę i spróbuje nas nakierować na pierwotny ślad. W pamięci licznika możesz zapisać również najpopularniejsze dla Ciebie punkty. Na przykład dom, pracę, szkołę, Decathlon Bemowo, B P Wypędy, Górę Kalwarię, Gassy i tak dalej. I dzięki temu możesz wygenerować trasę do jednego z zapisanych wcześniej punktów. Możesz nawet wybrać rodzaj nawierzchni, jaką ma wybierać licznik. Choć zapisanie punktu jest możliwe z poziomu licznika, to jednak zachęcam do korzystania z apki Wahoo na telefon. Zdecydowanie wygodniejsza opcja z możliwością zmiany nazwy tego punktu. Do tego przez telefon możesz szukać punktów P O I i tak dalej, i tak dalej. Bezpośrednio w liczniku ich nie znajdziesz. Podsumowując, jeśli szukasz licznika komputerowego z masą możliwości nawigowania, to dobrze trafiłeś. Roam ma wszystko, czego możesz chcieć, ale musisz mieć zawsze przy sobie telefon. Bez niego będzie Ci ciężko wszystko skonfigurować. Sama nawigacja jest super dokładna dzięki dwuzakresowości oraz żyroskopowi i akcelerometrowi, których ani Bolt, ani Roam poprzedniej generacji nie mają. Roam drugiej generacji szybciej niż Bolt wychwytuje jakiekolwiek zmiany położenia, ale czy to ma istotny wpływ na dokładność danych? Nie jestem do końca pewien. Choć licznik ma wbudowane wszystkie te żyroskopy i inne bajery, tak czasem zdarzyło mu się, że na przykład w Górach Świętokrzyskich wskazywał błędne nachylenie i tak było zarówno z Roamem drugiej generacji, Boltem pierwszej i Boltem drugiej generacji, więc zwalam to na słabo dopasowane mapy, Ale nie tak dawno temu pojechałem ze znajomym w Góry Świętokrzyskie. Jechaliśmy razem, jeden za drugim. Ja jechałem na Roamie dwójce, a on na Bolcie dwójce. No i wynik naszej jazdy był troszkę zaskakujący. Różnica w długości trasy to około trzystu metrów na stu ośmiu kilometrach, czyli niedużo. Ale już w przewyższeniach było to sto metrów na ponad półtora tysiąca metrów przewyższeń. I to już moim zdaniem jest bardzo dużo. Zakładałbym, że Roam jest bliższy prawdy, ale nie jestem do końca pewien. No i muszę jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć, bo choć map możesz mieć naprawdę dużo w urządzeniu, to Wahoo niezwykle rzadko je aktualizuje. Co to znaczy rzadko? No, powiem tak, ostatnia aktualizacja map miała miejsce rok temu, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To jest moim zdaniem niedopuszczalne, aby w ciągu ostatnich trzech lat zupdate'ować mapy tylko dwa razy. Na szczęście na Reddicie możecie znaleźć topik, jak aktualizować mapy O S M samemu. Jest to trochę roboty, ja sam tego nie próbowałem, bo nie chcę mi się po prostu w to bawić, ale dla chętnego nic trudnego. User Experience. No i przechodzimy do sekcji, która sprawiła, że wszyscy pokochaliśmy liczniki od Wahoo. Bo choć może się wydawać, że w czasach dotykowych i ogromnych ekranów ich brak jest nieakceptowalny, tak zmyślnie zaprojektowane menu, bardzo głęboka integracja z aplikacjami na telefon, Stravą, Komootem sprawiło, że korzystanie z tego licznika jest po prostu niesamowicie intuicyjne i po prostu wygodne. Ale żeby się tak elegancko korzystało, trzeba niestety zaakceptować filozofię, jaką Wahoo przyjęło, tworząc swoje wszystkie liczniki, nie tylko Roam. Co to znaczy? Wahoo opiera wszystkie swoje widoki na tak zwanych kartach lub jak kto woli stronach, które są bardziej lub mniej konfigurowalne. W podstawie mamy na przykład kartę z treningiem, czyli taki podstawowy widok Twojego licznika i Twoich danych i w zależności od ilości i rodzaju dodatkowych urządzeń przypiętych do licznika widzisz między innymi prędkość, kadencję, waty i tak dalej, i tak dalej. Wskaźników jest naprawdę sporo i ogranicza Cię tylko ilość tych dodatkowych narzędzi, które podpiąłeś. Masz również kartę wspinaczkową. Dodatkowo do poprzedniej karty widzisz profil nachylenia, aktualne nachylenie, czy na przykład tak zwany W A M, kartę map. No i tutaj chyba za dużo nie muszę tłumaczyć. Mapa plus profil plus dwa wskaźniki, nic więcej. Kicker Control, czyli kontrola ustawień trenażera oraz karty z segmentami Stravy. Wjeżdżając w zaznaczony wcześniej ulubiony przez nas segment Stravy, widzimy porównanie czasowe do naszego najlepszego wyniku. Wahoo do interfejsu podchodzi tak. Guziki i obsługa całego licznika służy do przeglądania kart lub ewentualnego wyboru wcześniej przygotowanej trasy.
Jakakolwiek głębsza konfiguracja, zmiana w kolejności prezentowaniu danych, dodanie nowych widoków, nowych kart, edycja już istniejących jest możliwa tylko i wyłącznie poprzez aplikację w telefonie. Amerykańska firma wychodzi z założenia, że podczas jazdy jedyne, co możesz chcieć zrobić z licznikiem, to przełączyć kartę, skalibrować miernik mocy lub inne bardzo drobne rzeczy, a do większego kalibru tematów potrzebujesz telefonu i dlatego w liczniku są tylko trzy guziki do obsługi. No bo po co więcej? Podczas jazdy masz być skupiony na doświadczeniu związanym z jazdą, a nie zabawą w przełączanie, konfigurowanie i tak dalej. Ma być prosto i przejrzyście. I przy takiej filozofii brak dotykowego wyświetlacza może mieć sens. Jego dodanie oznaczałoby, że cały interfejs trzeba przeprojektować i de facto utrzymywać dwa zespoły deweloperów, dla Bolta i dla Roama. Ale muszę przyznać, że mi to pasuje tak jak jest. Trasy przygotowuję sobie na Stravie w domu. Włączam licznik, wybieram tą ostatnią, którą sobie przygotowałem i po prostu jadę. Nie ma bezsensownego klikania, nigdy nie miałem problemu z mapami, nawigacja zawsze elegancko mnie prowadziła. Jak źle skręciłem, to zawsze pokazywała mi, jak wrócić na trasę. I pomimo tego, że mapy były aktualizowane ostatni raz rok temu, nigdy nie miałem problemów z ich aktualnością. Fajne jest również to, że jeśli masz podpiętą kadencję, przerzutki, mierniki watów, to po treningu dostajesz dostęp do zdecydowanie większej ilości danych o swoim wysiłku. Wahoo udostępnia wskaźniki mocy zazwyczaj zarezerwowane dla Training Peaksów, jak wskaźnik intensywności, moc znormalizowaną czy tak zwany T S S. Znajdziesz tam również ulubiony wybór biegów, średnią kadencję czy strefy mocy i tętna. Suma tych wszystkich danych pozwala Ci uzyskać moim zdaniem więcej niż wystarczającą informację na temat Twojego ostatniego treningu i Twojej obecnej formy. Dodatkowo w automatyczny sposób zbiera Twoje dane o wadze z aplikacji zdrowia z iPhone'a. W sposób automatyczny możesz również eksportować trening do apek takich jak Strava, Apple Fitness czy Training Peaks. A, zapomniałbym jeszcze jednym. Chodzą słuchy, że wielu użytkownikom nie pasuje to, że tam nie ma języka polskiego. Szczerze mi to zwisa i powiewa, ponieważ tego języka angielskiego za dużo nie trzeba umieć, ale pomyślałem sobie, że w recenzji warto wspomnieć. Funkcje dodane po aktualizacjach. Trzeba oddać również deweloperom Wahoo, że liczniki nie są porzucone na pastwę nierozwijalnego losu. Zarówno do Bolta, jak i do Roama dorzucane są nowe funkcje. Przykładowo, w październiku dwudziestego drugiego została dodana funkcja Summit Segment, która wczytuje wzniesienie na planowanej przez Ciebie trasy i automatycznie dodaje kartę, która jest połączeniem segmentów ze Stravy ze stroną wspinaczkową.
Pozwala Ci to się skupić tylko i wyłącznie na wspinaczce. Kolory nachylenia również pojawiły się na mapie. Na wiosnę dwudziestego trzeciego roku funkcja Summit Segment została wzbogacona o automatyczne wykrywanie szczytów. To, co jest mega fajne w Wahoo, że te funkcje w Summit Segment nie zostały udostępnione tylko Roamowi drugiej generacji, ale również Boltowi dwa i, uwaga, Roamowi pierwszej generacji, powodując, że użytkownicy poprzedniego Roama zyskali kolejny argument do pozostania przy starszej wersji. Od października dwudziestego drugiego roku, kiedy Roam się pojawił, doczekaliśmy się również kilku innych mniejszych fajnych funkcji, na przykład publiczne dzielenie się trasami, które jest genialną funkcją na ustawki rowerowe, kiedy chcemy udostępnić czterdziestu osobom tę samą trasę naraz. Podsumowując, patrząc historycznie, Wahoo dodaje nowe funkcje do liczników nawet tych poprzednich generacji, co może oznaczać, że kupując Roama czy Bolta powinniśmy się spodziewać wsparcia jeszcze przez długi czas po zakupie. Podsumowanie. Uff, dotarliśmy do końca tej trochę przydługiej recenzji, ale wydaje mi się szczerej. Jak widzicie, Wahoo Roam nie jest prostym do oceny produktem. Bateria trzyma długo, ale Garminy wersji Solar biją ponad dwukrotnie czasem działania Roama. Wyświetlacz, choć duży i kolorowy, nie ma startu do wyświetlaczu używanego przez firmę Hammerhead w jego Karoo dwa. Mapy całego świata nie są zbyt często aktualizowane i tak można by wymieniać przy każdej zalecie, ale że choć sterowanie jest intuicyjne, to mogłoby być bardziej niezależne od telefonu, że mogłoby mieć miejsce na SIM-a albo eSIM-a, żeby pozbyć się telefonu, że aktualizacje choć są, to nie tak często i nie tak inwazyjne jak w Hammerheadzie. Analiza danych, choć jest bardzo dokładna i dająca spore możliwości analizy, to nie ma startu do Garmina Connect i ich trenera. Tego jest dość sporo, ale na samym końcu liczy się całość. Być może znajdziesz na rynku licznik z lepszą baterią albo z lepszym wyświetlaczem, ale patrząc na Roama jako całość, to równie dobrego produktu w każdej kategorii ze świecą szukać i to jest największa zaleta Roama. Dostajesz solidny produkt o sporych możliwościach i pewnej długiej aktualizacji. Ale czy warto go kupować za około tysiąc osiemset złotych? No i tutaj dochodzimy do meritum sprawy. Bo o ile Bolta drugiej generacji mogę polecić każdemu, bo to solidny produkt, równy sprzęt, mający sporo możliwości za tysiąc dwieście złotych, a w promocji nawet można go wyrwać za około tysiąc złotych, tak Roam jest moim zdaniem po prostu źle wyceniony. Fakt, dostajesz większy ekran, dwuzakresowość i kilka innych dodatków, ale To wszystko nie jest warte sześćset złotych dopłaty do Bolta. Wahoo też nie do końca robi za wiele, aby starać się switchować tych starych użytkowników i innych liczników jak Bolt czy Roam pierwszej generacji i ciągle dodaje nowych funkcji do starszych urządzeń. Bardzo proklienckie podejście, choć moim zdaniem trochę mało biznesowe. I naprawdę długo myślałem, komu można polecić ten sprzęt i szczerze, jedyne na co wpadłem, to to, że Roam dwa może być wartością dodaną dla osób mających masę rzeczy do podłączenia, na przykład radar, kadencję, moc, bo raz, że większy ekran pozwoli Ci pokazać więcej danych czytelnie, a dwa, że większa bateria spowoduje, że po prostu licznik będzie trochę więcej trzymał niż Bolt. Oraz dla osób, które kupują ten User Experience od Wahoo, ale potrzebują większego licznika. W innym wypadku Wahoo Bolt drugiej generacji spokojnie Ci wystarczy na wiele lat. Jeśli chodzi o konkurencję, to w tym segmencie cenowym Roam ma wielu naprawdę groźnych konkurentów. Po pierwsze, jest Karoo dwa ze swoim androidowym sercem, który jest niesamowicie dobrze wyceniony, bo można go kupić już za około tysiąc sto złotych, jeśli dobrze pamiętam, bo on teraz obecnie jest w jakiejś promocji. Albo na przykład Garmina pięćset czterdzieści w technologii Solar, choć on tutaj jest trochę droższy, ale w zamian dostajesz licznik, który będzie Ci działał na baterii trzydzieści czterdzieści godzin. Dzięki za dzisiaj. Zachęcam do pozostawienia lajka i subskrypcji. Do zobaczenia na ścieżce. Cześć!